Może być. Amelka, weź sobie. Tak, żeby było na płasko, wtedy będziecie mogły wycinać. Pędzelki zaraz zamienimy. To ona wam wyjdzie taka trzepiąca się, jak taka zmiotka, tak? O, jak Ania ma zrobioną. Bo jak będziecie mocno naciągały bibułę, a nie
Co było dalej?
D.
Kartę
Nie wierzę. Bo to nieprawda.
Poczekaj chwilę, bo się
28, 8 milionów. 3, 4, 3, 20 tysięcy, więc wygrałem.
Poczekaj, poczekaj, ja biorę. Miś w kąpieli nie ma miś w kąpieli. Miś, który się bawi. Dobrze. Ja chciałem króciutko dwa słówka powiedzieć o tych tutaj młodych ludziach, którzy sobie grają w gry planszowe. Więc my się spotykamy od tego roku, od września. Są to dzieciaki z klas czwartych i piątych głównie, które uczę. Gramy po prostu w różne śmieszne, czasami poważne gry planszowe, które wymagają skupienia, uwagi, trochę rozsądku i oczywiście odrobinę szczęścia. Więc widzimy się zawsze w każdy czwartek na ósmej lekcji, na 45 minut grania.
Na Salezjańskim Kole Biblijnym spotykamy się dwa razy w tygodniu, we wtorki i w czwartki. Na kole dzieci zajmują się, poznają historie biblijne, poznają bohaterów biblijnych, a także jak są jakieś ważne wydarzenia kościelne albo związane z rokiem liturgicznym, to też o tym sobie rozmawiamy, a w drugiej części zajęć wykonujemy do tego pracę plastyczną. Na zajęcia uczęszczają dzieci z wszystkich klas pierwszych. Dziękuję.
Patrzcie, spójrzcie tutaj wszyscy. Jeżeli już na przykład wiecie, że kubeczek będzie miał taką szerokość, to wtedy doklejacie.
Ja będę mógł zrobić dwa takie?
Możesz dwa, jak zdążysz.
Jej!
Wyciągnij. Potrzeba
Film o kółkach.
Jezu.
Wstaw jeszcze wodę, dobra, bo jak będzie trzeba, to będzie No, wiesz co, to trzeba papierem, wiesz, zetrzeć.
Co? 15.
Jest, dobra, słuchajcie, to teraz tak. Nie, tutaj te najważniejsze rzeczy, ponieważ nie chcemy tego, co tutaj jest, tak? Więc proponuję, żeby każdy sobie coś wyjął stąd.
Ale Kurnika zostawiamy, czy też wyciągamy?
Odcedzakiem. Wszystko wyciągamy, to nie znaczy, że my wszystko wyrzucimy, tak? Czyli wszystko po kolei wyławiamy cedzakiem do tej miseczki, która jest naszykowana. Patrycja, ty pierwsza, losuj. No i jestem ciekawa, co my zrobimy z tymi warzywami, cebula. Pamiętacie, co z cebulą robimy? Akademia Kulinarna jest odpowiedzią na potrzeby naszych młodych uczniów, którzy bardzo chcieliby poznać tajniki kuchni, jak przygotować proste potrawy, ale sycące. No i takie przede wszystkim, które będą praktyczne. Nasze kółko będzie polegało na gotowaniu różnych potraw kuchni polskiej, ale nie tylko. Tak na przykład dzisiaj mamy nowe odkrycie zupy pomidorowej z włoską nutą. Będziemy uczyć się potraw tradycyjnych, regionalnych, no ale też mamy nadzieję, że młodzież pokaże dużą kreatywność i każdy doda do swojego przepisu coś od siebie.
No nie, bo Wiola mówiła, że właśnie temat był realizowany. Zaraz to przyniosę, dobra.
Dobrze, dobrze. Na zajęciach Mistrzowie Kodowania uczniowie klas czwartych tworzą programy w Scratchu, poznajemy Scratcha, ale także programujemy roboty, bawimy się jednocześnie ucząc, tak? Realizujemy przeróżne programy. Za chwileczkę zobaczycie jak. Tak? Tyle. Klikając na świeczkę, świeczka się zapala. Dzisiaj będziemy programować dalej.
Jak widzicie sami, że przede wszystkim mają wolny czas zapewniony, jest to piątek. Zamiast teraz pójść do domu, siedzieć przed komputerem, to w tym momencie sobie grają, są zadowoleni z tego, że mogą się ruszać. Następną korzyścią jest to, że ruch to zdrowie. Następną korzyścią mogą brać udział w zawodach i dodatkowe emocje, gdzie uczą się radzić ze swoimi właśnie problemami, ze zwycięstwami, porażkami. Także uważam, że fajna rzecz, jak widać, nawet sporo tych dzieciaków tutaj się chce bawić i tyle.
Zacznijmy od sekcji filmowej. Jakie mamy plany?
Sekcja filmowa ma coś nam do powiedzenia dzisiaj?
Nasza sekcja planuje wyjść na dach, to już mówiłem. Informuję członków sekcji, że w sprawie wiadomej dzisiaj lista została zamknięta. Kurier Salezjański dalej mamy zamiar kręcić. W kwietniu powinien się ukazać pierwszy odcinek, mamy nadzieję. Mamy zamiar nagrywać tydzień języków obcych i zrealizować w końcu zamierzane konkursy. Dziękuję.
Pięknie. Dziewiąty przykład bardzo dobrze rozwiązany.
7. 7 razy 5. To jest?
Na kółku z tabliczką mnożenia za pan brat bawimy się mnożąc. Przynoszę przeróżne zabawy. Najpierw uczyłyśmy się mnożyć sprawnie, szybko, automatycznie, bawiąc się w rekordy. A teraz bawimy się w różny sposób. Odkrywamy kody zaszyfrowane, kręcimy kręciołkami, za chwileczkę będziemy skakać na skakankach i mnożyć. Staramy się zabawę połączyć z nauką takiego automatycznego mnożenia, które jest podstawą w matematyce i innych przedmiotach.